Padło pytanie od Julianny, jak to jest, kiedy popijamy stricte mięso wodą?
Działa dokładnie tak samo. Mięso jest jakby najgorzej trawiącym się składnikiem, bo jest najbardziej włóknistym. Zależy, zależy jakie mięso. Czy weźmiesz sobie wołowinę, która jest zbita, jest ze starego byka, czy cielęcinę, czy weźmiesz sobie jakąś rybę, która ma bardzo jakby taką wątłą konstrukcję mechanicznie, prawda?
Mhm.
I ona bardzo łatwo się rozdziela w żołądku pod wpływem samych płynów, ruchów perystaltycznych, ściskania żołądka i tak dalej. Ona się bardzo łatwo rozpada. Czy same mięso można popychać? Zasada jest dokładnie ta sama. Mięso się będzie dłużej trawiło, dłużej będzie zalegało, zwłaszcza te takie mięsa typowo no, zwierząt hodowlanych w Polsce, czyli wieprzowe, wołowe. Yy, więc zasada jest dokładnie ta sama. Niemniej jednak, no tak bardzo dokładnie należy to przerzuć, żeby jakby u zdjąć część pracy z żołądka na żuchwę przerzucić, prawda? Jak to dokładnie rozetrzemy, to on, ten posiłek będzie i to mięso będzie krócej przeżywało, przebywało później w żołądku, więc nawet popicie tego nie, nie wpłynie znacząco na to. Więc należy wybierać yy, mięsa, przynajmniej ja tak robię, które bardzo szybko i łatwo się trawią, bo jeżeli ma się dużą objętość kaloryczną, którą trzeba wrzucić i przyswoić, na ciężkich mięsach, ciężko trawiących się zbi- o zbitej strukturze, konsystencji tego nie zrobimy. Także nie było tutaj pytania o jakie mięso, ale generalnie zasada jest taka: przerzuć na papkę i dopiero połknąć.
Mhm. Jasne.